Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na nagraniu poprzedzającym nadchodzącą sesję Rady Miejskiej Leszna. Sesję dosyć długą po wakacyjnej przerwie. Są ze mną radni Łukasz Borowiak, Andrzej Stężały i Zenon Jóźwiak. Witam panów.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Punktów na sesji będzie aż 36.
Dzień dobry również.
Zapowiada się długa sesja. Przypomnę tylko naszym telewidzom, że sesja rozpoczyna się o godzinie 14. Transmisja na esesja.tv, retransmisja w telewizji Leszno. Dzisiaj porozmawiamy tylko o kilku punktach sesji i chciałabym, żebyśmy skupili się na pierwszym temacie, to jest nadchodząca podwyżka podatków w Lesznie. Przypomnę, że w 2025 roku mieliśmy podwyżkę rzędu 17%, teraz szykuje się kolejna w wysokości 6%. Czy jest tutaj zgoda na tę podwyżkę ze strony klubów? I po kolei pan Andrzej Stężały.
Tak, no oczywiście to jest projekt Koalicji Obywatelskiej i musiałbym sięgnąć do sytuacji, kiedy 2 lata temu było 0% podwyżki. To był wprawdzie rok wyborczy, ale oczywiście te 0, a wcześniejsza wysoka inflacja spowodowała, że było 17%. Na ten rok proponujemy trochę wyżej niż inflacja, ale jakbym miał wyliczać skutki, to dla mieszkania rocznie to jest 7 zł, dla domu 34, a dla przedsiębiorców 219, czyli doszliśmy do wniosku i dlatego taka propozycja, żeby lepiej podnosić co roku mniej niż nie podnosić, a za rok, dwa oczywiście podnieść o kilkanaście procent.
Dziękuję. Pan Łukasz Borowiak?
Pani redaktor, szanowni państwo, tu nawet nie chodzi o ten rok wyborczy, ale w trakcie mojej kadencji było wiele okresów, gdzie nie podnosiłem podatków. Podchodzę do podatków bardzo liberalnie. Rzeczywiście ostatnie podwyżki, mówię o roku poprzednim, trochę zszokowały przede wszystkim przedsiębiorców, z którymi miałem przyjemność rozmawiać i mam przecież państwo też rozmawiacie na co dzień, przecież to są sąsiedzi, koledzy, rodzina. Ja w moim imieniu, w imieniu mojego klubu mogę powiedzieć, że nie będzie żadnej decyzji, że jednomyślnie będziemy głosować. Każdy będzie podnosił czy głosował za tą uchwałą według własnego uznania. Ja osobiście mogę tylko powiedzieć, że w przypadku procedowania tejże uchwały będę głosował przeciwko, argumentując nie tylko poprzedni wysoki wzrost podatków, ale też warto zwrócić uwagę, ja zawsze zadawałem pytanie pani skarbnik, jak przychodziła mi z propozycją podwyżek i zadawałem pytanie, a proszę mi powiedzieć, ile jest nowych obiektów przestrzeni które są opodatkowane, które zostały w ostatnim czasie wybudowane. Warto zwrócić uwagę na to, że niższe podatki wiążą się z tym, że gospodarczo podejmują nasi przedsiębiorcy decyzje o budowach nowych obiektów, nie tylko mieszkalnych, ale przede wszystkim o funkcji gospodarczej. I to jest też bardzo ważne, bo to stymuluje w pozytywnym tego słowa znaczeniu gospodarkę naszego miasta.
Dziękuję bardzo. Pan Zenon Jóźwiak?
Pani redaktor, szanowni państwo, moje stanowisko jest takie. Po pierwsze, chciałbym tylko lekko sprostować, że podatki w roku 2025 w stosunku do roku 2023 nie wzrosły o 17%. Średnio tak, średnio, ale z tymi jakby elementami, których my w Lesznie nie mamy, bo mamy na przykład grunty niezabudowane pod obszarem rewitalizacji, to mamy akurat, ale grunty pod powierzchniami wód, my tego nie mamy.
Średnio. Średnio tak.
Natomiast w elementach istotnych, a ja mówię w tym momencie o takich jak grunty pod działalność gospodarczą wzrosły o 21%. Grunty pozostałe, czyli nas najbardziej interesujące, to mówię w tym momencie o gruntach mieszkaniowych, mamy 25%. Na działalność gospodarczą co prawda 17%, ale już na budynkach mieszkalnych 23% i 18% na garażach. Natomiast to są te rzeczywiste. Teraz ustawodawca zmienił stawki maksymalne, biorąc pod uwagę wskaźnik GUS 4,5% inflacji. Nasze stawki, propozycje, które proponuje dzisiaj pan prezydent i pan radny Stężały mówi, że będzie poparty przez Koalicję Obywatelską, one są powyżej wskaźnika inflacji. I proszę zwrócić jeszcze na drugi element uwagę, mianowicie my niebezpiecznie zbliżamy się do stawek maksymalnych, bo mamy już praktycznie 96, 97, 97, prawie 98%. A dobrą tradycją samorządu leszczyńskiego przez wiele, wiele lat było to, że nasze stawki odbiegały od stawek maksymalnych w dół. Biorąc pod uwagę jeszcze drugi element, mianowicie, że dochody mieszkańców miasta Leszna w porównaniu na przykład z innymi aglomeracjami czy dużymi miastami są znacząco niższe. W związku z tym jakby argument, że my powinniśmy dążyć do maksymalnych stawek, osobiście nie przekonuje. Oczywiście u mnie będzie tam wzrost kilkadziesięciu złotych. Ja tego nie odczuję. Natomiast przedsiębiorcy tak. I proszę pani, i pani redaktor, pamięta pani doskonale, że w poprzednich kadencjach, gdy pan Łukasz Borowiak proponował podwyżkę stawek podatku od nieruchomości, za każdym razem radni Koalicji Obywatelskiej głosowali przeciw, argumentując między innymi tym, że stawki podatku, szczególnie dla przedsiębiorstw, ograniczają możliwości czy dochody przedsiębiorstw.
Jeśli mogę ad vocem, oczywiście sytuacja jeszcze raz, dlatego mówiłem o 7 zł na mieszkaniu, 14 i 219.
Proszę.
Pan Wójczak na sesji to jeszcze raz wyliczy. Proszę pamiętać, że nie idziemy w kierunku Poznania, Wrocławia i tak dalej, tam te stawki są dużo wyższe. Poza tym proszę także pamiętać, że oczywiście z punktu widzenia budżetu przyszłorocznego nie chcemy rezygnować z pewnych wydatków, czyli Akwawit, czyli Święciechowska, czyli Gronowska i proszę pamiętać, że budżet musi się spiąć i z tego punktu widzenia możemy pójść w dalsze zadłużenie. No tu oczywiście przejęliśmy tak jak przejęliśmy sytuację miasto Leszno, sytuacja znana budżetu. Robimy to, co także dobrego robili poprzednicy, na przykład generalnie skończyliśmy albo to, co zaczął prezydent Borowiak, czyli przejęliśmy lotnisko i z tym też będą się wiązały 3 kolejne lata, kiedy trzeba za to zapłacić. Ale generalnie cieszymy się, że to lotnisko już będzie nasze.
Jednak przeciętny mieszkaniec nie patrzy z perspektywy tego, czy budżet się spina, czy nie. Patrzy z perspektywy swojego portfela i swoich nierosnących odpowiednio szybko zarobków.
Zgoda.
Więc patrząc z perspektywy mieszkańców, czy jest to dobra decyzja?
Jeszcze raz powtórzę, że oczywiście dla przeciętnego mieszkańca, który tak a propos od stycznia też najniższe wynagrodzenie pójdzie do góry. Wprawdzie nie tak wysoko, jak chciały związki zawodowe, ale to jest 140 zł, skoro on 7 czy kilkanaście złotych zapłaci więcej za swoje mieszkanie. Ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest jedyny wydatek. Z tego punktu widzenia albo idziemy dalej w zadłużenie, albo oczywiście próbujemy generalnie rzecz biorąc, czyli budżet ma dwie strony, tak jak u nas w domu. Strona dochodowa i strona wydatkowa. I stąd oczywiście propozycja podatków nie w stopniu maksymalnym.
A czy tutaj będzie klub przemawiał jednym głosem, czy...
Tak, klub będzie przemawiał jednym głosem, chociaż u nas też są przedsiębiorcy i też była burzliwa bardzo dyskusja na klubie, bo oczywiście przedsiębiorcy też uważali, że znowu można by podnieść przedsiębiorcom jeszcze więcej, a tego nie chcemy, bo oczywiście największy dochód do budżetu z tytułu podatku nieruchomości to właśnie nasi kochani przedsiębiorcy, o których pamiętamy.
Dziękuję bardzo. Przejdźmy w takim razie do kolejnego tematu. To jest wprowadzenie i realizacji programu Leszczyńska Karta Mieszkańca. Tego typu karty wprowadza wiele samorządów, pozwalają na chociażby zniżki dla mieszkańców, jeżeli chodzi o korzystanie z dóbr kultury. Jak to będzie wyglądało w Lesznie i czy tutaj jest pełna zgoda? I również po kolei proszę pan Andrzej Stężały.
Generalnie rzecz biorąc, jest to bardziej uchwała intencyjna. Zdaję sobie sprawę, że z tej uchwały jeszcze nie wynikają regulaminy, a jak pewnie wszyscy uważają, diabeł tkwi w szczegółach. I oczywiście ja też uważam, że przyjmując nawet, chociaż wczoraj była bardzo burzliwa dyskusja na Komisji Spraw Społecznych, oczywiście odnośnie dopracowania, nie myślę regulaminu, nie ma kto będzie w tym uczestniczył, oprócz tego, że chcemy do tego programu przyjść, żeby była Leszczyńska Karta zastępująca wiele innych, no i oferując to, czyli ja myślę, że szczegóły na ten temat to będzie na sesji w listopadzie.
Dziękuję. Pan Łukasz Borowiak.
Pani redaktor, szanowni państwo, ja wiele, wiele lat temu jako młody chłopak w Stowarzyszeniu Działajmy dla Leszna założyliśmy taką kartę cudów, która dawała możliwość korzystania mieszkańców naszego miasta z wielu zniżek. Każda taka propozycja jest dobrze przyjmowana przez moją osobę i przez moich kolegów z klubu. Oczywiście będziemy czekać na szczegóły. Ja mam nadzieję, że ważnym elementem będzie zaangażowanie podmiotów gospodarczych, instytucji kulturalnych. Jeżeli chodzi o instytucje miejskie, to wiadomo, że one przystąpią do tego programu, ale niewątpliwie ważną rolę odegrają nasi pracownicy Urzędu Miasta, którzy będą zachęcać do wspólnego projektu. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie będą z tego pozytywne owoce, że będą zadowoleni i przedsiębiorcy, i instytucje kultury, kluby sportowe, które też prawdopodobnie będą mogły przystąpić, aby coraz więcej kibiców przychodziło na różne zawody. Także bardzo fajna inicjatywa, idziemy w ślad tych miast, które takie karty już posiadają i mam nadzieję, że każdy obywatel naszego miasta będzie z tej karty po prostu się cieszył.
Dziękuję bardzo. Pan Zenon Jóźwiak.
To znaczy inicjatywa jak najbardziej, to co mówili przedmówcy, słuszna. Na razie można by powiedzieć, że jest stosunkowo ogólnikowe elementy, natomiast tutaj pan prezydent Łukasz Borowiak mówił o tych elementach związanych z instytucjami miejskimi, ewentualnie klubami sportowymi, gdzie rzeczywiście może być jakiś jakby ulga. Natomiast pytanie jest takie, na ile przedsiębiorcy wejdą w ten program, czy będzie im się opłacało. Ja mówię w tym momencie o drobnych przedsiębiorcach, z którymi się na co dzień spotykamy. Właściciele sklepów małych, właściciele zakładów usługowych i tak dalej. Czy w związku z tym, że zastosują 3 lub 5% jakiś upust od ceny, czy to spowoduje na przykład wzrost jego dochodów? Czy jemu to się będzie w zasadzie opłacało? Nie wiem, nie potrafię na to odpowiedzieć, bo nie wiadomo, jaki będzie odzew ze strony przedsiębiorców, bo najprawdopodobniej duzi przedsiębiorcy, ja mówię o dużych sieciach handlowych, najprawdopodobniej w temat nie wejdą, a nie wiem, pani redaktor może nie pamięta, ale swego czasu jeszcze, jak Bank Zachodni, wtedy był chyba jeszcze Bank Zachodni WBK, wszedł z taką propozycją karty kredytowej Starówka. Ona funkcjonowała na tej zasadzie, że bodajże było 5% ulgi przy zakupie, korzystając z tej karty kredytowej Starówka. Ona w jakiś tam moment funkcjonowała i ona umarła śmiercią naturalną. Ale w każdym bądź razie inicjatywa fajna i tylko wystarczy tak, dopracujmy szczegóły i zachęćmy przedsiębiorców miejscowych, aby do programu przystąpili.
Jeśli mogę, to oczywiście o to chodziło właśnie, żeby nasi przedsiębiorcy też przystąpili.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdźmy w takim razie do 12 i 13 punktu sesji. To są tematy społeczne, czyli Ośrodek Wytchnieniowo-Opiekuńczy w Lesznie oraz Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne w Lesznie. W przypadku ośrodka w Grzybowie mają się trochę zmienić zasady działania. No i powstaje to centrum na ulicy Lipowej. Po kolei pan Andrzej Stężały.
Jeśli chodzi o Grzybowo, to oczywiście no, ze względu na zmianę także w przepisach nie ma możliwości, żeby się nazywało pokoje wsparcia i stąd nazwa na wytchnieniowe i oczywiście jest sytuacja do tego trochę zmiany w regulaminie. Tam mamy rzeczywiście sytuację możliwości, jak sama nazwa, ten wytchnieniowo lepiej oddaje istotę oczywiście, czyli rodzina w tym momencie korzysta wytchnieniowo, czyli wyjeżdża, realizuje określone cele i tak dalej. Niestety tych pomieszczeń tam nie ma za dużo i z tego punktu widzenia no, mamy nadzieję, że zmiana nazwy oczywiście będzie bardziej oddawała istotę tego, a znowu odwołam się do sytuacji, że chętnych do korzystania z krótkookresowych terminów wytchnieniowych jest w Lesznie dużo. Natomiast ośrodek na Lipowej, no to oczywiście nowa inicjatywa, to oczywiście już się ciągnęła i finalizujemy sytuację, bo tam mamy sytuację mieszkań, które oczywiście mogą być dla osób niepełnosprawnych.
Dziękuję, pan Łukasz Borowiak.
Ja tylko podkreślę, że obie te inwestycje zostały wymyślone przez panią Donatę Majchrzak-Popławską w ramach konsultacji z kierownictwem Urzędu Miasta za moich czasów. Jeżeli chodzi o Leszczyńskie Centrum Usług Senioralnych, to spełnia rzeczywiście swoją funkcję. Ja też nie byłem wczoraj na Komisji Spraw Społecznych i nie wiem, czy projekt, który został realizowany, został zakończony. Chodzi o dofinansowanie, bo ta inwestycja powstała ze środków Unii Europejskiej. Chodzi o tak zwaną trwałość projektu. Niech on służy mieszkańcom i to jest najważniejsze. A jeżeli chodzi o budynek przy ulicy Lipowej, jeszcze za moich czasów otrzymaliśmy dofinansowanie i rozpoczęliśmy tą inwestycję. Niezmiernie cieszę się, że budynek, który na początku, na który nie mieliśmy pomysłu, bo przypomnę, że była to siedziba Związku Nauczycielstwa Polskiego, budynek bardzo mocno zniszczony, zdegradowany, ale znaleźliśmy przestrzeń w postaci konkursów, które zostały ogłoszone i uzyskaliśmy dofinansowanie bardzo wysokie i cieszę się, że w najbliższym czasie seniorzy będą mogli z tego korzystać. Twórzmy jak najwięcej przestrzeni dla seniorów, nie tylko kluby, nie tylko przestrzenie do spotkań, ale właśnie tego typu budynki, które służą, tak jak już pan Andrzej Stężały powiedział, na okres czasowy, żeby przebywać, ale też bardzo fajnie i nigdy nie zapomnę tego widoku, kiedy przyjeżdżałem, bo potocznie też nazywamy, co niektórzy, że Leszczyńskie Centrum Usług Senioralnych to także było przedszkole dla seniorów. Proszę pamiętać, że seniorzy przyjeżdżają tam na kilka godzin, integrują się, realizują różne fajne projekty, prace manualne, prace plastyczne. To jest też bardzo ważne, że mogą spotkać się i do tej godziny 15 wspólnie przebywać i realizować wyznaczone zadania przez pracowników tego ośrodka. Także naprawdę jestem z tego bardzo dumny i cieszmy się, że kolejna taka przestrzeń senioralno-społeczna powstaje w mieście i za chwilę będzie otwarta. Naprawdę bardzo dobry finał różnych działań społecznych.
Dziękuję, pan Zenon Jóźwiak.
To znaczy ja, pani redaktor, podpisuję się pod tym, co powiedzieli moi przedmówcy. Nic nowego nie wymyślę, tym bardziej, że też nie byłem na komisji spraw społecznych, gdzie i temat był omawiany, ale zdecydowanie oba projekty wchodzą dokładnie w politykę senioralną realizowaną przez miasto Leszno i tylko przyklasnąć tego typu działaniom.
W takim razie ostatni temat na dzisiaj, bo mamy jeszcze tyle czasu. Czy Leszno będzie miało nowy pomnik? Pan Andrzej Stężały.
Tak, oczywiście grupa mieszkańców reprezentowana przez różne organizacje, w tym także Młodzież Wszechpolską, zgłosiła propozycję oczywiście nowego pomnika upamiętniającą Wołyń, tak zwaną rzeź wołyńską. I oczywiście, ponieważ jest to już w randze generalnie rzecz biorąc święta narodowego, prezydent zgodził się, zmieniono tylko lokalizację, nie na ulicy Westerplatte, tylko w znaczeniu parku koło Siódemki i pod wnioskiem o wprowadzenie podpisali się radni wszystkich klubów, nie tylko tych, którzy proponowali, ale także radni Koalicji Obywatelskiej, czyli myślę, że ten pomnik powstanie. Zaznaczam, że komitet proponuje oczywiście zbiórkę i oczywiście tu nie będzie udziału, znaczy bezpośredniego udziału finansowego miasta Leszna, natomiast oczywiście ma być to realizowane ze środków pozabudżetowych, czyli rozumiem środków społecznych. Przy okazji bardzo duża prośba, żeby oczywiście idąc dalej, czyli jak już pomnik powstaje, żeby nie tylko pamiętać o tym w okresie pewnych rocznic, bo oczywiście w Lesznie mamy dość dużo pomników. Chodzi także o to, żeby te pomniki oddawały sytuację nie tylko w momencie święta, no bo chociażby sytuację, to co odbywało się ostatnio, czyli pomników Sybiraków, mamy jedno, drugie i tak dalej, mamy ośrodek. Także ja myślę, że idziemy w tym kierunku i tu nie widzę problemów. Radni Koalicji Obywatelskiej będą za.
Dziękuję. Pan Łukasz Borowiak.
W sumie powinniśmy mówić o dwóch pomnikach, bo jeden pomnik jest ujęty przy zmianach do budżetu, ale powtórzę kwestię tego pierwszego pomnika. No, oczywiście będę głosował za, nasz klub powinien głosować za. Życzyłbym sobie, żeby też nie było takiej dyskusji jakoś politycznej. Możemy mówić o historii. Dzisiaj jesteśmy w trudnym okresie, prawda? Mamy na wschodzie wojnę, której końca nie widać. Wydaje mi się, że ten pomnik w ramach inicjatywy takiej społecznej on zostanie zrealizowany. Ważne i godne jest to, że inicjatorzy tego typu pomnika chcą zebrać pieniądze na zrealizowanie go i taką przestrzeń Rada Miasta na pewno im da. A jeżeli chodzi o drugi pomnik, to możemy mówić o wymiarze już finansowym. Co prawda miasto będzie starało się o dofinansowanie w wysokości 80%. Chodzi o pomnik przy Zespole Szkół Technicznych przy ulicy Narutowicza. Inicjatywa pana profesora Mizuro, który od wielu, wielu lat chciał wybudować pomnik 55. Pułku Piechoty, jeżeli się nie mylę, i tam akurat środki miasto zabezpiecza, ale też jest informacja, tam jest prawie inicjatywa zagospodarowania terenu, to jest koszt prawie 500 tysięcy złotych, zaokrąglam oczywiście, no ale jest informacja, że miasto albo wystąpiło, albo wystąpi o dofinansowanie z Ministerstwa Obrony Narodowej na wysokości 80%. No i kibicujmy, jeżeli to się uda, to będzie też kolejny pomnik, aczkolwiek i pan Andrzej Stężały, i ja, i inni wiedzą doskonale, że Zespół Szkół Technicznych ma o wiele większe potrzeby, jak na przykład rewitalizacja boisk sportowych, gdzie dokumentacja jest opracowana, ale nie ujrzała, że tak powiem, tego pozytywnego celu w kontekście realizacji zadania.
No niestety.
Także czasami starajmy się wyważyć i szukać tych najważniejszych potrzeb dla placówek oświatowych, ale pan Tadeusz Mizuro wykazał się wielką determinacją. Od wielu, wielu lat była uchwała Rady Miasta. Wiem, że Rada Pedagogiczna nie za bardzo chciała poprzeć tego typu projekt, no ale jest tak, jak jest, że możemy spodziewać się, że kolejny postument, zagospodarowanie terenu, bo to też jest bardzo ważne, zostanie zrealizowane w najbliższym czasie.
I nie do końca poparłem.
Dziękuję. Pan Zenon Jóźwiak.
To znaczy odpowiem tak, ponieważ też byłem w tym komitecie wołyńskim i gdzieś mi temat był bardzo bliski. Były rozważane różne lokalizacje w okolicach ulicy Mickiewicza i tam akurat mi się ta lokalizacja nie podobała, droga przy Westerplatte. Ostatecznie w uzgodnieniu z panem prezydentem i osobami kompetentnymi, czyli jakby tu mówię w tym momencie o panu naczelniku Adamczaku i panu konserwatorze Macieju Urbanie, udało się znaleźć jakieś kompromisowe rozwiązanie, kompromisowy projekt, także to jest dobre miejsce. Jak pani redaktor wie doskonale, Sybiracy mają to miejsce, gdzie mogą składać hołd swoim przodkom, których zostawili na Kresach, tam albo na tak zwanej wyklętej ziemi. Kazachstan i inne Syberia. Natomiast część rodzin Wołyniaków niestety takiego miejsca nie mają. Być może to nie będzie to, co powiedział pan Andrzej Stężały, że nie tylko w Dzień Pamięci ofiar rzezi wołyńskiej, ale również na przykład we Wszystkich Świętych tam chociaż ktoś przyniesie z rodziny i zapali symboliczny znicz i nie będzie to pomnik martwy. I to mam taką też cichą nadzieję, żeby tak to było. A tak jeszcze przy okazji, jak mówimy o pomnikach, pani redaktor, to jest taki temat, mianowicie w tym roku znakomity jubileusz obchodzi liceum numer 1, a na cmentarzu leszczyńskim są dwa takie można zapomniane groby nauczycieli leszczyńskich, Poplińskiego i Karwowskiego. Może warto byłoby na tę uroczystość odnowić te groby i żeby liceum wpisało sobie do swoich zadań opiekę nad grobami. A takim przykładem jest szkoła w Dąbczu, która na bieżąco opiekuje się grobem swojego patrona Łopuszańskiego na cmentarzu wrdzyńskim.
Zespół Szkół Rolniczo-Budowlanych opiekuje się chociażby właśnie pomnikiem Marka Sybiraka.
Sybiraków. Tak.
Tak, jak najbardziej jest to opcja.
Jeszcze
Ja ze swojej strony chciałabym skorzystać z okazji, żeby przypomnieć o jeszcze jednym, bo Leszno stoi nie tylko pomnikami, ale w przestrzeni miejskiej mamy również rzeźby. I w Parku Johnstona jedna z tych rzeźb już jakiś czas temu straciła swój szklany opis. Może warto byłoby przypomnieć tego artystę i co ta rzeźba przedstawia, a może nawet oddać więcej przestrzeni Leszna rzeźbiarzom.
bardzo dziękuję. Oczywiście weźmiemy to pod uwagę, natomiast muszę łyżkę dziegciu dołożyć do tego, co pan Łukasz Borowiak powiedział, bo rzeczywiście doceniając determinację profesora Mizury, mojego kolegi, oczywiście cały jest problem z tym pomnikiem, bo w międzyczasie odnowiono i bardzo, no, że tak powiem, no, momentalny pomnik na terenie jednostki. Czyli mamy oczywiście pomnik 55. Pułku Piechoty jednostki, zadbany, odnowiony, rewitalizowany i tak dalej. No i z tego punktu widzenia pan Łukasz tak Powiedział, że oczywiście Rada Publiczna nie bardzo. Wczoraj naczelnik Frys na Komisji Edukacji też powiedział, że Rada Publiczna uznała, że są ważniejsze potrzeby. Ale generalnie rzecz biorąc, jeśli to będzie oczywiście bez, no, że tak powiem, uszczerbku dla budżetu, no to oczywiście sytuacji, bo rozmawialiśmy już z panem Jóźwiakiem też, że można by to, ale rozumiem, że intencje sprzed kilku lat były takie, że będzie pomnik, żeby na terenie, na murze szkoły pojawiła się tablica upamiętniająca 55. Pułk Piechoty, szczególnie, że w kontekście no, najbliższych 2 lat no, jest rzeczywiście teren bardzo, że tak powiem, bo robimy modernizację i tu też wielkie podziękowanie, ukłony dla wszystkich, którzy do tego się przyczynili, remont Centrum Kształcenia Praktycznego. A jak ten centrum zostanie oddane, no to teren, który oczywiście częściowo miał być pod pomnik, był planowany także pod parking, ale to rozumiem, będziemy rozstrzygać.
To ja może dodam, rzeczywiście też muszę się pochwalić, bo to, co się dzieje na tak zwanych warsztatach potocznie w Koniorze, to jest naprawdę wielki wysiłek nie tylko pani dyrektor Perek, pani Koroniak, moich współpracowników. Udało się otrzymać dofinansowanie i trzymam kciuki, że za chwileczkę będziemy cieszyć się z obiektu, który będzie spełniał standardy XXI wieku. Natomiast powrócę tylko do pomnika, bo tu też warto podkreślić, nie chcę w jakiś sposób też bronić pana Tadeusza Mizuro, bo wypowiadałem się w samych superlatywach, ale też znalazł sponsorów i jest kilka elementów małej infrastruktury, które gdzieś tam są przechowane i czekają, że tak powiem, na tą inwestycję. Dlaczego tą inwestycję? No bo tam największy problem będzie z odwodnieniem. Nie chodzi o postawienie łazu z tablicą, dwie lampy, dwie ławeczki, kosze na śmieci.
Tak.
Właśnie problem polega na tym, żeby rozwiązać kwestię podziemnej infrastruktury, która właśnie najwięcej kosztuje w wycenie całego tego projektu. I na koniec to, co powiedziała pani redaktor, bardzo ciekawy pomysł, żeby zainicjować wspólnie projekt jakiegoś fajnego konkursu rzeźbiarskiego i to jest temat, który może być przedmiotem dyskusji na poziomie Komisji Kultury i Sportu. Rewelacyjny pomysł, także szacunek pani redaktor. Mamy w głowie fajny pomysł, który może w najbliższym czasie być wdrożony.
Ja dziękuję bardzo, bo z kolei mi sztuka jest bardzo bliska i wiem, że mamy w Lesznie naprawdę utalentowanych rzeźbiarzy, którzy są zresztą autorami niektórych pomników. Chciałabym po prostu więcej sztuki w przestrzeni ulicznej. Dziękuję panom bardzo za rozmowę i życzę krótkiej sesji.
Ona krótka nie będzie, ale myślę, że będzie sprawnie prowadzona.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.